Ach, jakie ja mam życie! Spać, jeść i tak dalej. Takie życie to mi się podoba. Ale teraz muszę iść spać. Ja tylko bym chciał jeść. Teraz jeść. Na pewno jeść. Więc tak. Kitek, mam już dla ciebie. Nakładam ci. Chcę jeść, jeść, jeść. No chodź tutaj. Oczywiście najbardziej lubię te, te wykwintne, te takie, właśnie te kąski takie, te na przykład te twarde karemki, no, no naprawdę cudownie. Najbardziej to nie lubię mojego sąsiada Edka, który ciągle, ale to ciągle mi dosłownie puka w drzwi. Muszę się ciągle obracać, czy to... Czyżby nie paczka z moją nową karmą. Ale no, cóż. Koty mają bardzo, bardzo ciężko. Ja to ciągle pracuję. Tylko śpię, jem, jem, jeszcze raz śpię. Dzisiaj opowiem Wam, jak to jest z perspektywy kota. Ale przypuszczać, że ja nie pracuję? Ja skaczę przez płot, tutaj tyle się wysilam, żeby oni mogli mnie pogłaskać. Chodzę w deszczu i tak dalej, jeszcze jestem mokry. Mokry, jeszcze raz mokry. A teraz... A teraz naprawdę bardzo, ale to bardzo ciężko mi się je takie smakołyki, gdyż już jadłem, ale mogę jeść więcej. <laughs> No i mam bardzo gruby brzuszek. Znaczy, no nie gruby, puszysty. O ile nazwać yy, to sierścią, co tam zwisa, to po prostu jestem puszysty, po prostu puszysty, bo bo, mm, bo po prostu tyle mi futerka zwisa, bo no, no tak, tak jest. A ja, ja się tutaj odchudzam, to jest moja dieta. Z różnych stron trzeba wszystko dokładnie wylizać, żeby wszystko dokładnie było zjedzone, bo no to moja dieta. Tak się skrzywiłem, że aż kurczę mnie, mnie żołądek boli, że w ogóle e, robię jakieś ćwiczenia. My, koty, to ogólnie bardzo, ale to bardzo lubimy biegać. To zależy też, Jak, co nazwać bieganiem, ale jednak no coś w tym jest. Oczywiście bardzo lubimy pieszczoty, a pieszczoty za chwilę zobaczycie. No tak. Moi właściciele bardzo lubią mnie głaskać, ale ja nie zawsze to toleruję. Ale jeżeli ktoś mnie będzie głaskał tam, gdzie nie chce, to stanie się coś takiego. Wiecie, a ta moja woda, no, jest bardzo pyszna, chociaż chciałabym mleczko. Lubię się też bardzo często czyścić, szczególnie z taką widownią. Tak jak mówiłem, bardzo lubię się lizać, ale no czasami wy ludzie się kąpiecie. My niestety też czasami musimy, gdyż oczywiście ja nie podejrzewam, że tak musi być. Oczywiście też e, bardzo lubię robić komuś psikusy i inne tego typu rzeczy, ale czasami też potrzebuję samotności w moim domku. Zrobionym z kartonu. Trochę prymitywnie, ale bardzo mi się to podoba, ponieważ nawet gdyby mi kupili normalne posłanie, to i tak bym leżał w pudełku od posłania. Samotności szukam też za lustrem, gdyż e, niektórzy tutaj owi obywatele strasznie mnie denerwują.